Za jakie grzechy mnie to spotyka? Dobra, spróbowałam. Nie zmusicie mnie. A teraz muszę porządnie umyć zęby. Uff, już po wszystkim. Lili, teraz twoja kolej. Hurra! Co za pyszności! Mam tu nie tylko lizaka. Mogę go maczać w posypce, żeby był smaczniejszy i większy. O jacie! Spójrzcie na jego rozmiar! Rzeczywiście super! Nie macie pojęcia, jakie to pyszne. Ale troszkę ciężko go jeść. Jest trochę za duży. Udało mi się! Teraz muszę tylko połknąć tę ogromną kulę. Było ciężko, ale pysznie. Grace,